Dzień dobry. Dwa razy obiecać, to jak raz dotrzymać. To takie zdanie wypowiedziane kiedyś przez jednego z polityków, myślę, doskonale obrazuje zachowanie wielu dłużników, którzy dzisiaj uruchomili w swojej firmie restrukturyzację. Ale niech ten film będzie pewnego rodzaju wskazówką, może podpowiedzią dla wierzycieli, jak powinni się zachować albo jak mogą się zachować w sytuacji, kiedy ich dłużnik się restrukturyzuje. Ale zacznijmy w ogóle od tego, czym jest restrukturyzacja. W największym skrócie. Restrukturyzacja to określony prawnie sposób zawierania tak zwanego układu pomiędzy dłużnikiem a jego wierzycielami, w ramach którego to układu dłużnik zobowiązuje się w określony sposób spłacać swoje zobowiązania. Można więc powiedzieć, że dłużnik coś swoim wierzycielom obiecuje. Układ zasadniczo kończy restrukturyzację. Od momentu jego zatwierdzenia przez sąd dłużnik wchodzi w fazę tak zwanego wykonywania układu. W toku postępowania restrukturyzacyjnego ten układ wypracowywany jest poprzez akt głosowania nad złożonymi przez dłużnika propozycjami układowymi. Dłużnicy głosują, oddając głos za lub przeciw propozycjom układowym. Jeżeli zostanie osiągnięta określona większość, układ zostaje zawarty. Niestety, jak pokazuje praktyka, wierzyciele niejednokrotnie podejmują decyzje nieracjonalne. Dzieje się tak z różnych względów. No, niejednokrotnie złożone przez dłużnika propozycje układowe są zwyczajnie dla wierzycieli nieakceptowalne, bo termin spłaty jest zbyt odległy, bo zaproponowana przez dłużnika redukcja jego zobowiązań jest zbyt duża, ale też niejednokrotnie w grę wchodzą czynniki emocjonalne. Dłużnik już wielokrotnie coś obiecywał i się z tych obietnic nie wywiązał, nie było z nim kontaktów, nie odbierał telefonu. No więc, drodzy wierzyciele, w toku postępowania restrukturyzacyjnego dłużnik, nadzorca lub zarządca zobowiązani są przygotować szereg skomplikowanych, obszernych, kluczowych, bardzo istotnych dokumentów. To właśnie z tych dokumentów dowiecie się, jaki jest stan majątkowy dłużnika, jakie są jego możliwości spłaty zobowiązań, w jaki sposób zamierza wyjść z kryzysu i jak zamierza wypracować nadwyżki finansowe, w oparciu o które będzie realizował przyjęte w układzie zasady spłaty jego zobowiązań. Pamiętajcie też, że rolą dłużnika i nadzorcy lub zarządcy jest złożenie Wam propozycji układowych, które będą propozycjami realnymi. Nie chodzi przecież o to, żeby coś Wam obiecać, ale o to, żeby z tych obietnic się wywiązać. Z drugiej strony, Układ nie ma charakteru absolutnego, nie jest bezwarunkowy. Jeżeli dłużnik nie będzie się wywiązywał z przyjętych i zaproponowanych przez siebie zasad spłaty, jednym słowem nie wywiąże się ze złożonych Wam obietnic, możecie złożyć wniosek o jego uchylenie. Ale o tym, czym jest instytucja uchylenia układu, mam nadzieję opowiem Wam w kolejnych filmach. Do zobaczenia.